Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, theromanek100 i witam was w pierwszym specjalu, który postanowiłem zorganizować na 4 maja, czyli na święto wszystkich fanów Gwiezdnych Wojen. Otóż ostatnio na Gogu była promocja właśnie z okazji tego święta na wszystkie gry z serii Star Wars. No i jako że troszeczkę moja kolekcja była uboga, dlatego postanowiłem sobie trochę tych gier zakupić. No i tak sobie pomyślałem, dobrze byłoby z którejś z nich zrobić serię. Tylko mam taki spory problem, bo nie wiem naprawdę, którą grę wybrać. No i dlatego, jako że jest ten 4 maja, to postanowiłem, że nagram wam po jednym odcinku z każdej gry, mniej więcej po pół godziny jakiś wstęp ogólnie do gry, żeby wam tylko ją przybliżyć, żebyście zobaczyli, jak ona wygląda. No i dlatego dzisiaj na kanale pojawi się chyba w sumie 5 filmów, łącznie z tym, w których będę wam właśnie pokazywał krótki gameplay z danego tytułu, a następnie w ostatnim filmie znajdziecie link do ankiety, gdzie będziecie mogli zagłosować na tytuł, który chcielibyście zobaczyć na kanale w całości w najbliższej przyszłości. Jeśli chodzi o wszystkie pozostałe tytuły, kiedyś na pewno nagram z nich serię, ponieważ wszystkie gry, które tutaj Wam dzisiaj przedstawię, są bardzo blisko w moim serduszku, bardzo, bardzo je tam mocno trzymam, bo są to jedne z pierwszych gier, w jakie kiedykolwiek grałem. I właśnie od takiej gry, która była chyba jedną z moich pierwszych gier kiedykolwiek, a na pewno pierwszą grą z serii Star Wars, będzie Star Wars Jedi Knight Jedi Academy. Była to gra, w którą grałem na moim starym laptopie, gdzie tam jest jakiś Celeron 3 GB RAMu, to było oczywiście dokładane, i jakaś zintegrowana grafika. To była jedna z niewielu gier, jaka tam w ogóle dobrze chodziła. Była to jedna z pierwszych gier, jaką przeszedłem kiedykolwiek w całości. Mam z nią naprawdę bardzo miłe wspomnienia i z wielką przyjemnością do niej wrócę. Mam nadzieję, że się mocno nie zestarzała. Ja jej nie odpalałem, nie wiem, z 7 lat, 8, coś takiego, mniej więcej wtedy w nią grałem. Także zobaczymy, bo jestem naprawdę ciekaw, jak ta gra się zestarzała. Będziemy ją mogli sobie odpalić w jakości 4K. Jeżeli chcielibyście zobaczyć poradnik, jak uruchomić tę grę, bo większość tych gier, które będę Wam pokazywać, są dosyć stare i ich silniki nie do końca wspierają, szczególnie monitory 4K i ogólnie nawet tam z Full HD są problemy. Dlatego jeżeli chcielibyście poradnik, jak zmodyfikować troszeczkę grę, żeby ona się odpalała w 4K, żeby UI się dobrze skalował i tak dalej, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, a wtedy Wam zrobię taki krótki poradnik. Tak czy siak, ja już nie przedłużam, zapraszam Was do gameplayu ze Star Wars Jedi Knight Jedi Academy. No a co godzinę na kanale będą publikowane kolejne gameplaye z kolejnych gier, a na końcu, tak jak mówiłem, będziecie mieli szansę zagłosować na wybraną przez siebie grę w ankiecie i z niej się pojawi w najbliższym czasie cała seria na kanale. No dobra, słuchajcie, także jesteśmy w Star Wars Jedi Knight Jedi Academy. Jak wspominałem, gra mojego dzieciństwa bardzo. Generalnie tak, popatrzę sobie jeszcze tylko na szybko ustawienia tutaj, bo nie jestem pewien, czy tutaj coś się nie nazmieniało. Tu wydaje mi się, wszystko jest dobrze. Nie wiem, co to jest, szczerze, ale podejrzewam, że raczej nie będzie to jakieś fajne. Gra mam po angielsku, z polskimi, bez polskich napisów właśnie, ale mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzać. Jeżeli byśmy odpalali z tej gry serię, to myślę, że W każdej z gier będzie jakieś spolszczenie, jako że tutaj spolszczenia nie ma oficjalnego, to na razie nie chciałem się bawić w wgrywanie. Zagram też bez napisów, można tylko napisy w przerywnikach filmowych. Także wydaje mi się, że tutaj sobie będziemy mogli to zostawić, żebyście na pewno wszystko tam usłyszeli, zrozumieli, także zacznijmy sobie bez gadania nową grę. Weźmiemy sobie poziom Jedi Knight. Dawno w tą grę nie grałem, także podejrzewam, że to i tak może być zbyt dużo jak dla mnie, no ale zobaczymy. Nie wiem, czemu w mnie nie gra żadna muzyka. Trochę tak cicho, ale z jednej strony to może i dobrze, i tak na pewno ten film i każdy kolejny dostanie copyright strike'a za muzykę z Gwiezdnych Wojen. Gdzieś tutaj z gier. Teraz tak, zawsze, ale to zawsze grałem w tą grę człowiekiem i grałem sobie tym panem. Tym panem czy tym panem? Nie pamiętam. Chyba tym, wydaje mi się, zwykle grałem. Na pewno nie tą głową, o tymi dwoma, ale wydaje mi się, że częściej tym panem. Także jak widzicie, mamy tutaj małą, drobną kustomizację naszej postaci. Szczerze, o to mi się najbardziej podoba, bo ma tą taką niską, niską szatę. Możemy też zmienić tutaj kolorki. A weźmiemy sobie niebieski taki pod mój kanał. No i cóż, i chyba taką postacią jak zawsze sobie zaczniemy. Chociaż zastanawiam się, bo zawsze grałem facetem. Może teraz byśmy zagrali kobietą. Zobaczymy, jakie tutaj ładne nasze panie jediistki są. Ta też mi się najbardziej podoba. Nie wiem, podejrzewam, że dlatego, że lubię bardziej blondynki. Weź no się, kobitko, obróć. Czemu on tu musi chodzić w kółko? Dobra, zobaczmy ją od przodu, bo to mnie najbardziej interesuje. Dobra, zagramy sobie w takim razie kobitką, niech będzie. Tu jeszcze możemy nogi skustomizować, to weźmy sobie do pary i tors. Ona, widzę, niestety nie ma za bardzo takiej fajnej szaty, która by dłużej zwisała, takie wolę. No dobra, niech będzie coś takiego, mi się podoba. Lecimy dalej. Teraz możemy sobie jeszcze skustomizować lightsaber. Na razie możemy mieć tylko jeden zwykły, prosty miecz świetlny. Możemy za to wybrać mu rączkę, ta jest ładna. I chyba tą sobie wezmę, bo mi się niezbyt podobają. Także niech będzie ta. I co, po standardzie chyba niebieski miecz świetlny. Ja zawsze chciałem mieć niebieski, także będziemy niebieski. Nie możemy zmienić stylu walki, to gdzieś tam później w grze nam przyjdzie. Mam wrażenie, że jest troszeczkę za duża czułość myszy. Także ja bym ją sobie troszeczkę ściągnął, bo mi źle będzie. Czy ja będę musiał to jeszcze raz wszystko klikać? Dobra, na szczęście chyba nie. A, tylko jeszcze kolorek na niebieski. Chociaż ten kolorek w tej szacie niezbyt dobrze wygląda. Tak szczerze, jednak biały tutaj najlepiej będzie pasować, także zostawmy tak, dobra. Tutaj musimy zmienić rączkę, bo mi się nie zapisała. I dobra, rozpoczynamy nową grę. Dawno, dawno temu w odległej galaktyce.
Jedi Knight Jedi Academy. Postaram się przetłumaczyć to, co tutaj piszę, w razie czego. 10 lat po bitwie o Endor pozostałości Imperium kontynuują, są dalej odpierane przez siły Nowej Republiki, aby zmuszając ich do zaadoptowania. Okej, żeby coraz nowsze taktyki wprowadzali, chyba o to chodzi. W międzyczasie mistrz Jedi Luke Skywalker przenosi się, bierze się za odbudowę zakonu Jedi do ich pierwotnego stanu jako strażników galaktyki w jego akademii na Yavinie 4. Jaden Korr to jest imię naszej postaci, ono zawsze jest takie same. Obiecujący student z Coruscant jest w drodze do akademii, po tym, kiedy zrobił coś niesamowitego, stworzył swój własny miecz świetlny bez oficjalnego szkolenia Jedi. Takie jest wprowadzenie do naszej historii. Mamy tutaj Yavina i mamy tutaj, to jest chyba Yavin 4, o ile się nie mylę. Tak, to jest Yavin 4, czy to jest Andor? Nie, to chyba Yavin 4 jest, wydaje mi się.
We'll be arriving at the Academy in just a few minutes.
Ach, to intro, ile ja je razy w życiu widziałem.
That would be so great! Aren't you excited? We're going to be Jedi! Learning the ways of the Force, building a lightsaber. Ah, of course, you already have one. <laughs> I'm gonna get one of those stupid training sabers and then...
I wouldn't worry about that.
I can't help it. I want to make a good impression.
You seem really nervous.
Aren't you? I mean, well, <laughs> why would you be? You already have a lightsaber, so you're probably way ahead of me. <laughs> I'm Rosh, by the way. What's your name?
Jaden.
So where'd you get that lightsaber?
Well, it's kind of a long story. I found myself on the...
Hold on!
No właśnie, i tutaj nasz stateczek zostaje nieco uszkodzony, trafiony przez jakiś strzał i spadamy generalnie. Także będziemy musieli sobie poradzić w dziczy. Tam widzieliście <laughs> mniej więcej postać, jaką chciałem wcześniej stworzyć tam w tle, co ciekawe. Mamy tę świątynię, czyli to musi być Yavin 4.
2, do you copy?
Loud and clear. We made an emergency landing several clicks west of the Academy.
Is everyone all right?
I think so.
Good. We'll send a shuttle to pick you up. Can you lead the students to the nearby Massassi Temple?
Affirmative, Academy. We'll meet you there.
Mieliśmy Luke'a Skywalkera i mamy jakąś Twi'lekankę, która nam tutaj się do jego biura, jego komnaty zakrada. No generalnie plot wygląda całkiem ciekawie. I oczywiście, jak mówiłem, tą grę wielokrotnie przechodziłem, także ja tutaj nic nowego nie będę mieć. No ale mamy pierwszą misję.
Jaden, we can't get to you. Make your way to the temple. The shuttle will meet us there.
Jaden, hey! I'm stuck! Can you help?
Hold on, Rosh. I'm on my way.
No dobra, także
Jaden, see if you can make your way around there.
mamy się dostać do Rosza i spróbować go uratować. Tutaj gdzieś się na pewno da przeskoczyć na drugą stronę. Oj, tu mamy jeszcze amunicję, tylko amunicji aktualnie nie zrobię. Nie zbiorę. Oj, gdzie tu się wskakiwało? Wiem, że...
Maybe you can use your lightsaber to cut those trees down and make a bridge.
Tak jest, tutaj musimy mu zrobić sobie mostek, także zapraszam, panie kolego.
Thanks, Jaden. Let's get to the temple.
No dobra. Także mamy się dostać do świątyni Masai. Okej, dobra, tu mamy jakieś takie stworzonka. My oczywiście mamy miecz tutaj. Nasz pan kolega Rosh ma tylko blaster, on swojego miecza jeszcze nie ma. No to jest jedna z tych starszych gier, praktycznie jedyna gra z Gwiezdnych Wojen, gdzie da się używać miecza świetlnego w jakiś bardziej...
There must be a way to open this.
No problem.
No właśnie, mamy też tutaj moce, generalnie jest zajebiście, możemy pod prawym przyciskiem myszy rzucać sobie mieczur, tylko coś nie mogę trafić za bardzo. Nie wiem dlaczego, chociaż rzucałem w niego centralnie. Także lecimy dalej, tutaj gdzieś jakieś pop-upy się nam robią. Generalnie gra jest odpalona w 4K, także możliwe, że to jest jakiś problem z tym renderowaniem. O właśnie, nie wiem dlaczego... Kurczę mać, gdzieś nie trafia ten miecz. O teraz trafiło. Okej, to chyba będziemy musieli zrobić kolejny most, wydaje mi się. Mamy takie same drzewo.
Hey, maybe you can use your saber to make another bridge. Great, let's go.
Także możemy użyć tego. Okej, tylko dobrze było wejść jeszcze na ten mostek. Wow, okej, dobra. Na szczęście moja bohaterka nie spadła. Dzień dobry, panie jaszczurko. Tu musimy troszeczkę niżej rzucać, mam wrażenie. Jakąś taką małą poprawkę trzeba na to brać. No i idziemy dalej przez lasy Yavina 4 i mamy świątynię, okej.
Jaden, get down! There's stormtroopers in the clearing.
No i mamy Imperium.
Maybe you should, check it out. You're the one with the lightsaber, after all.
No dobra, czyli mamy panów kolegów imperialnych. Okej, podnieśliśmy też broń. Oj, proszę, i mamy właśnie to, co jest najlepsze w tej grze, czyli pojedynki na miecze świetlne. Możemy tutaj walczyć. Oczywiście ta walka nie jest jakoś bardzo świetna. Nie pamiętam, jak się robi uniki generalnie. Jakoś się da. Dobra, okej. Przecięliśmy go na pół. Nice. No i kogo mamy tutaj? Na pewno coś złego się tutaj dzieje.
What?
No i nas ogłuszyli.
Huh? What? Who are you?
Kyle Katarn, at your service. Welcome to a day in the life of a Jedi.
What happened?
We were kind of hoping you could tell us.
I saw a huge flash of light and ran over to find you just lying unconscious.
Do you recall anything?
I saw three people. One was holding some sort of scepter and it was glowing. That's all I can remember.
A scepter? That sounds bad.
Are you able to stand?
Yeah, I'm okay.
I sense a disturbance in the Force.
You always sense a disturbance in the Force. But yeah, I sense it too. It could just be residual dark side aura from this temple.
Perhaps. Kyle, why don't you...
Stay here and investigate? I'd love to. Why don't you take the kids back home now?
Be careful, Kyle. Everyone, follow me to the shuttle.
I think that was Luke Skywalker. I can't believe it!
Mamy też jedną z najlepszych postaci z starego kanonu Gwiezdnych Wojen, właśnie Kyla Katarna. Naprawdę świetna postać.
Did you recover Skywalker's records?
<laughs> Yes. <laughs> With all the Jedi in the jungle, it was almost too easy.
Excellent.
No dokładnie, tutaj jakaś intryga się zawiązuje.
I'd like to welcome all our new students to the Jedi Academy. Here we will train you in the ways of the Force. You will learn to defend yourself with a lightsaber. You will also study diplomacy, history, and more. It has been the practice of the Jedi to assign each student to a master. However, since there are still so few of us, we will be assigning multiple students to one master.
So, Raltheron, you will be assigned to Master Horn.
I can't wait to begin my training.
Rosh Penin, you will be assigned to Master Katarn. Jaden Korr, you'll also work with Master Katarn. Now, let's begin with your first lessons, and may the Force be with you.
And there was nothing. But the area around the temple felt strange, like its dark side aura was gone.
Troubling. But let's look into this later. Your students are ready to get started.
Master Katarn, it's an honor to be serving under you.
First off, just call me Kyle. Titles make my skin crawl. Secondly, you're not serving under me. I'm going to teach you, and you're going to learn. That's it.
I'm sorry, I didn't mean to offend you.
Don't worry, Rosh, you didn't. I've been offended by professionals. Now, let's see what you two kids can do. Follow me to the training grounds.
No i tak to wygląda w starym kanonie. Oczywiście w nowym kanonie za bardzo nie wyszło odbudowa zakonu Jedi. Znaczy dokładnie tego nie wiem tak naprawdę, no ale cóż.
This is one of the many training grounds here at the Academy. I'm going to put you two in separate courses. When you're ready, Jaden, go through that door. Rosh, follow me.
Okej, gdzieś tutaj mam wrażenie cienie się na ich twarzach troszeczkę źle renderują. No ale jakby nie patrzeć, jest to dosyć stara gra. Dobra, czyli co? Ja mam iść tędy, tak? Jak rozumiem, dobrze, także chodźmy. Ta popująca trawa trochę mnie wkurza szczerze, no ale cóż.
This course will familiarize you with your core Force abilities. These are powers that every Force user has. As you progress in your training, you will learn new abilities. Both the light and dark sides will be open to you. Remember, abilities are not inherently good or evil. It's how you use them. Every Jedi is naturally stronger in different areas of the Force, and it will be up to you to decide what to focus on. All right, let's get started. In the next area, you'll find some training remotes. These will help you learn how to handle a lightsaber. Ready?
Ready!
Ready.
Okej, także lecimy, najpierw ćwiczymy walkę mieczem.
Here come the remotes.
Wiesz, tutaj oczywiście mamy już trochę doświadczenia. Jak widzicie, nasza postać automatycznie odbija pociski. My możemy rzucić też mieczem albo ciąć, żeby zniszczyć te nasze proby. Oczywiście nie jesteśmy w stanie odbić wszystkiego, szczególnie kiedy nie mamy miecza w dłoni.
Done!
Nice work, Rosh.
Okej, dobra.
O, tamten szybko skubany skończył. A te mi proby gdzieś uciekają spod miecza.
You did well too, Jaden. Your lightsaber is an invaluable tool. Even when inactive, it can defuse a potentially volatile situation. Trust me on that. As you train, you'll learn additional fighting styles. Changing styles during combat can surprise your opponent, allowing you to gain the upper hand. From here on out, we'll talk via comlink in each area. Let's move on.
Okej, dobra, także lecimy do następnego obszaru treningowego. I co mamy tutaj?
Okay, Jaden. You need to use the Force to jump across the ravine. It shouldn't be a problem. If you fall, jump back up to the bridge and try again.
Okej, tutaj nie było problemów z przeskoczeniem.
You'll have to use push to get out of here and into the next area.
Dobra, tylko teraz nie pamiętam. Dobrze pamiętam, pod F1 się używało pusha. Okej.
Hey, Jaden, this should keep you busy till I finish the course.
Ktoś tu widzę gra nieczysto, no dobra. Czyli mamy droida z mieczem świetlnym do pokonania. Poskaczemy sobie trochę po nim. Ała, o kurde mać, dobra. Widzę pan bardziej ogarnięty, ale nie do końca. Okej, nice. Także lecimy dalej. Gdzie mam teraz przejść? Chyba tutaj po prostu. Wydaje mi się.
What took you so long, Jaden?
Nothing.
You're sure?
It was nothing.
To get to the next area, you must pull a lever somewhere in the room, but you can't reach the lever with your hands. Remember to examine your environment carefully. When you're out on a mission, if you find a locked door, look for the guy in charge. He usually has a key.
Okej, tu musimy pociągnąć za dźwignię. F2 bodajże, dokładnie. A wait, bo tutaj... Aha, tu mamy ammo, to ammo mi nie jest potrzebne za bardzo. Ale okej, lecimy dalej. Możemy sobie zwinąć na razie mieczyk.
Solutions to problems aren't always obvious. Use your Force sense to see if you can find a way out of the room.
Okej. Nie wiem, pod którym jest ten Force Sense. Więc ja sobie może przepatrzę jednak kontrolki. Interaction, weapons, nie, tutaj bardziej Force Sense pod F4, dobra. Naciskam to F4 i nic się nie dzieje. Chyba muszę naładować sobie moc, tutaj z prawej strony ją mamy. Niewiele mi to pomogło, znaczy ja mniej więcej pamiętam, co tutaj trzeba było po prostu odpowiednie kamienie, z tego co pamiętam, powyciągać.
Dobra, poczekajmy, aż nam się moc zregeneruje i zobaczmy. O właśnie, widzicie? Czyli możemy sobie teraz powyciągać te schodki. Dzięki temu możemy sobie tam wskoczyć, o ile tylko to ogarnę. Dawno nie grałem w nic na klawiaturze, także z moim tutaj skillem może być różnie. Dlatego spróbujemy. No kurde, ma skacz. Skacz, kobieto. Halo, kobieto, dziękuję. Okej, dobra, udało się. Chyba w tą stronę mamy iść. Także chodźmy. I teraz tutaj kolejne drzwi. I kolejne zaraz będą drzwi. Tutaj mamy jakiś troszeczkę rozwalony mostek. Okej. Chyba tutaj mamy iść, o ile się nie mylę dokładnie.
Almost done. You'll need to move fast in this next area. You can use the Force to speed up, both physically and mentally, allowing you more time to make decisions.
Aha, no właśnie, czyli możemy też sobie użyć Force Speeda, który mi teraz kompletnie nie wszedł w dobrym momencie. Także poczekajmy, aż drzwi się podniosą, bo one chyba się podniosą, czy się nie podniosą? Podniosą się, tylko potrzebuję sobie poczekać, aż mi się moc naładuje. Okej, dobra, lecimy. Teraz powinienem zdążyć. Okej, dobra. Miecz możemy schować. Czy to tyle, czy idziemy dalej? Tutaj chyba musimy iść dalej.
So, did I win?
It wasn't a competition.
I'm sorry,
I'm not the one you should be apologizing to.
It's no big deal. You said yourself this wasn't a competition.
Hey, it was just a joke. I didn't think it would...
If that droid was set to Luke's training regimen, it would have killed Jaden. What were you thinking?
Jaden, I'm so sorry. I can't believe I mean, I wasn't trying to...
Save it, Rosh.
Jaden, you have a right to be angry, but believe me when I say you don't want to feed that emotion.
I understand, Master Katarn. Apology accepted, Rosh.
Good, that's settled. And remember, it's Kyle.
Yes, Kyle.
Sure thing, Kyle.
Okay. You're both ready to start putting what you've learned to use. Let's see how you do in the real world.
Kyle, I did some research on that strange mark from the clothing we found at the temple. It is the symbol of Marka Ragnos, a Sith Lord that died almost 5,000 years ago.
5,000 years? Are you serious? Oh, wait. Of course you're serious.
While you're out training your students, be on the lookout for information regarding a group affiliated with Ragnos.
Sure thing, Luke.
We receive countless requests for assistance from all over the galaxy. Since we believe in learning by doing at the Academy, students of all levels help with these requests. Since you're an initiate, however, Kyle will travel with you on most of your missions in order to instruct you and ensure your safety.
No okej, także mamy jakby podsumowanie tej misji, przed nami kolejne, ale jak mówiłem, w każdym odcinku tego mojego małego specjala będziemy rozgrywać sobie jakby wstęp do gry. Oczywiście ja będę znał, kiedy jest jakby koniec wstępu i już się zaczyna dalsza właściwa gra. Tutaj akurat w Jedi Academy i w Jedi Outcast, o ile dobrze pamiętam, mamy to w ten sposób zrobione, że po prostu jest pierwsza misja. Także to pierwszą misję sobie właśnie przeszliśmy. Nie wiem, czy klikać OK, bo mam wrażenie, że to nas przeniesie już dalej. Dlatego słuchajcie, na tym ten odcinek zakończymy. Dajcie znać, jak wam się podoba Jedi Knight Jedi Academy. Gra, jakby nie patrzeć, dosyć stara. Nie wygląda ona jakoś super ekstra, nie ma co ukrywać, ale moim zdaniem i tak zestarzała się bardzo fajnie, zdecydowanie, no, feeling nawet tej walki mieczem świetlnym jest naprawdę fajny, fajny, chociaż teraz, no oczywiście dużo nie powalczyliśmy. W każdym razie na pewno obiecuję wam, że w późniejszej rozgrywce jest tego dużo więcej i jest to naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajna gra, w którą warto zagrać. Jeżeli ktoś nie grał, to zdecydowanie polecam. Możecie ją teraz kupić za jakieś tam grosze, chyba 13 zł na Gogu. Także można wam na to podlinkuję w opisie, jeżeli byście chcieli sobie tą grę zobaczyć. Tak czy siak ja was odsyłam do ostatniego filmu, który pojawi się zapewne już niedługo, zależy kiedy to oglądacie. Tam znajdziecie link do ankiety, gdzie możecie zagłosować na swoją ulubioną grę. Jeżeli jest to Star Wars Jedi Knight Jedi Academy, to koniecznie oddajcie głos i wtedy być może pojawi się z niej seria. Oczywiście jeżeli tylko ta gra wygra, tak? Bo jakby jakaś seria się pojawi na pewno, tylko póki co nie wiem z jakiej gry. A jeszcze też nie wiem, ile zrobię czasu na głosowanie. W każdym razie dam wam chwilę, wszystko będę gdzieś tam jeszcze ogłaszać, bo generalnie to wszystko jest robione bardzo, bardzo na prędce. I w sumie sam pomysł na zrobienie tego przyszedł mi wczoraj. Dzisiaj jest trzeci. Jeszcze miałem dzisiaj urodziny, także w ogóle mało czasu mam na zrobienie tego. Mam nadzieję, że to jakoś tam fajnie wyjdzie. No tak czy siak ja dłużej tego odcinka nie przedłużam, tak więc mam nadzieję, że on wam się podobał. No i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie. No i do kolejnych filmów. Na razie. No i cześć.
In my head. Yeah, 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 yo. Yeah.